Cześć, jesteśmy dzisiaj na granicy dzielnic Włochy i Ochota na kameralnej ulicy Dwudziestolatków. Pokażę Wam dwustronne, trzypokojowe mieszkanie. Zapraszam serdecznie. Sercem tego 50-metrowego mieszkania jest dobrze doświetlony, przestronny salon z wyposażonym aneksem kuchennym i wyjściem na balkon o ekspozycji wschodniej. Stąd korytarzem przejdziemy do komfortowej sypialni. Tutaj również wpada dużo światła dzięki dużym oknom wychodzącym na zachód. Tuż obok mamy mniejszy pokój mogący pełnić rolę gabinetu lub pokoju dziecięcego. Dopełnieniem mieszkania jest komfortowa łazienka z prysznicem, a tuż obok oddzielne WC. Nieruchomość położona jest w cichej, zielonej okolicy, z dala od ruchliwych ulic. Do centrum Warszawy dostaniemy się stąd w niespełna 15 minut. Jeśli spodobało Ci się to mieszkanie, zadzwoń do mnie. Zapraszam.